Myślał, że to butelki po mleku. Potężny wybuch usłyszała cała wieś. Myślał, że znalazł butelki na mleko. Wybuch było słychać w całej wsi. Nietypowe znalezisko w swoim ogrodzie znalazł pewien mężczyzna mieszkający w południowej Anglii. Wykopał on dwie skrzynki zawierające łącznie czterdzieści osiem prowizorycznych bomb z czasów drugiej wojny światowej. Brytyjczyk początkowo pomylił je z butelkami na mleko. Zdarzenie miało miejsce we wsi Bramdean położonej osiemdziesiąt pięć kilometrów na południowy zachód od Londynu. Ojciec trójki dzieci, a zarazem adwokat, wykopał w swoim ogrodzie dwie tajemnicze skrzynie. Mężczyzna początkowo myślał, że znalazł stare butelki na mleko. O tym, z czym naprawdę ma do czynienia, zorientował się dopiero po przeczytaniu tabliczki z napisem: bomby A W zapalają się od razu po kontakcie z powietrzem. Dodatkowo znalezisko zostało wykopane tuż obok miejsca, w którym Anglik często palił ogniska. Wkrótce niektóre bomby, nazywane również ulepszonymi koktajlami Mołotowa, zaczęły się dymić, w związku z czym Brytyjczyk postanowił powiadomić policję, która wysłała na miejsce odpowiednie służby. Te, gdy pojawiły się na miejscu, postanowiły umieścić ładunki wybuchowe w specjalnym koszu z piaskiem i zdetonować je za ścianą wody stworzoną specjalnie przez strażaków. Za pośrednictwem mediów społecznościowych policja poinformowała mieszkańców, by nie byli zaniepokojeni żadnymi hukami, informując, że przeprowadzono kontrolowaną eksplozję bomb z czasów drugiej wojny światowej wykopanych kilka godzin wcześniej. Co ciekawe, rozmiar wybuchu zaskoczył wszystkich. Nawet zespół saperów nie spodziewał się, że będzie tak okazały. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że nikomu nic się nie stało. Pamiętajmy, że jeśli natrafimy na jakiś podejrzany, nieznany nam przedmiot, należy się z nim obchodzić z największą delikatnością, a najlepiej w ogóle go nie ruszać i od razu powiadomić odpowiednie służby.